Szukasz energooszczędnego, ekologicznego, w pełni wyposażonego i dostosowanego do Twoich potrzeb domu, który na Twojej działce może stanąć w zaledwie trzy miesiące? Zapraszam do Vero Homes Developer. Dom powstał w technologii szkieletowej. Do stworzenia konstrukcji użyliśmy stali najwyższej jakości. Na zewnątrz zastosowaliśmy tynk elewacyjny i panel Kerafront, ale ostateczny wygląd domu zależy od inwestora. Wymiary zewnętrzne domu to czternaście metrów długości i cztery i pół metra szerokości, co pozwoliło uzyskać nam sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe powierzchni użytkowej. Wysokość ścian wynosi dwa i pół metra, a dzięki zastosowaniu dachu dwuspadowego i sufitów skośnych u szczytu uzyskaliśmy wysokość trzech metrów. W Vero Homes Developer wszystkie meble wykonujemy na wymiar na osprzęcie Blum. Każdy klient w standardzie otrzymuje również A G D w zabudowie. Piekarnik, zmywarkę, lodówkę z zamrażarką, płytę indukcyjną i okap. W skład wyposażenia wchodzi również Smart T V i pralka. W domu zamontowaliśmy ogrzewanie podłogowe ze sterownikami temperatury Wi-Fi w każdym pomieszczeniu, klimatyzację z funkcją grzania, elektryczne rolety zewnętrzne i moskitiery. Poza salonem w domu znajdują się sypialnia, dwa pokoje dziecięce, przestronny hol oraz dwie łazienki. Dzięki zastosowaniu wielu warstw termoizolacyjnych, okien trzyszybowych i systemu rekuperacji uzyskaliśmy współczynniki przenikania ciepła na poziomie zero przecinek jedenaście, co dla Was po prostu oznacza niższe rachunki za ogrzewanie zimą i chłodzenie latem. I na koniec to, co wszystkich interesuje najbardziej, czyli cena. czterysta osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych netto za dom wraz z projektem, co oznacza, że możecie starać się o kredyt na preferencyjnych warunkach dwa procent. Jeżeli zdecydujecie się natomiast na ten sam dom, tylko że w wersji mobilnej, cena to jedynie trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Brzmi interesująco? <laughs> Po prostu dzwońcie.